Dzień dobry Państwu, witamy na kanale IWOK TV realizowanej dla portalu Wirtualna Warszawa. Moim i Państwa gościem dzisiaj znowu Marian Kiełbasa, lokalny działacz, społecznik, z którym dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, kto jest najważniejszy w dzielnicy i może zahaczylibyśmy o radę. Tak, okej. To kto jest według Ciebie najważniejszy na dzielnicy?
No więc właśnie, ja to wiem.
I dlaczego nie burmistrz?
Ja to wiem. <laughs> W 80. latach, kiedy były pierwsze wybory samorządowe, Związek Zawodowy Solidarność, żeby wprowadzić społeczeństwo, czyli mieszkańców tej dzielnicy, wtedy jeszcze Praga Północ, w tak zwane społeczeństwo obywatelskie, zorganizowało szkolenia.
Żebyśmy wytłumaczyli, kiedyś Targówek był częścią dzielnicy Pragi Północ.
Praga Północ, tak.
Mhm. Tak.
I zarząd, rada i zarząd był na księdza Kłopotowskiego w ten czas.
Mhm.
Karola Wójcika właściwie w ten czas jeszcze.
Mhm.
I było szkolenie. I ja między innymi z racji tego, że no tutaj troszkę powiedzmy tam tym angażowałem się powiedzmy w różnego rodzaju działalności społeczne, więc poszedłem na to szkolenie i tam się dowiedziałem, kto jest najważniejszy na dzielnicy.
Zdradź nam tą tajemnicę.
Najważniejszy na dzielnicy jest mieszkaniec, proszę Państwa. To nie jest ironia. Najważniejszy jest mieszkaniec. Dlaczego? Dlatego, że to my wybieramy swoich reprezentantów do rady. My tu mieszkamy, my mamy różnego rodzaju problemy, my mamy różnego rodzaju radości i to chcielibyśmy, żeby nasi reprezentanci w postaci radnych albo zniwelowali, albo podtrzymali, w zależności od tego, jaka jest opinia mieszkańców. My nie wybieramy plenipotentów, tak, czyli tych, powiedzmy, którzy nas zastępują.
Mhm.
Oni mają być tylko naszymi, jak to w żargonie się mówi, papugami, adwokatami, powiedzmy, <laughs> czyli tak, słucham.
Mhm. Mogę coś wtrącić? Bo w dzisiejszych czasach, kiedy generalnie mamy dostęp do social media, to my codziennie jakieś informacje na temat naszej dzielnicy publikujemy.
Tak. Tak.
Więc tak naprawdę w dzisiejszych czasach radni nie muszą dokładać super turbo pracę, żeby dowiedzieć się, co mieszkańców boli, co im przeszkadza, z czego się cieszą, tylko wchodzą sobie na To Nagłówek Brudno Zacisze Hyde Park na przykład i tam widzą, o, tu tego brakuje, tu jest ławka, tu latarnia, tu przetarg niezrealizowany.
Na przykład.
Dlaczego? No więc w dzisiejszych czasach chciałem tylko zauważyć, że jest to bardzo ułatwione i tak naprawdę nie trzeba robić nic, wystarczy dobrą chęć.
No ale proszę Państwa, istnieje u nas przy dzielnicy jeszcze Dzielnicowa Komisja Dialogu Społecznego. Jest to taki stwór, gdzie spotykamy się raz w miesiącu, bo ja też tam czasem uczestniczę w tym.
Ja też.
Tak, uczestniczę w tym różnego rodzaju organizacje, które działają na terenie naszej dzielnicy, ale też przychodzą mieszkańcy, szarzy, normalni obywatele, tak jak ja na przykład, i rozmawiamy. Rozmawiamy, że na przykład żywopłot, który rośnie przykładowo przy skrzyżowaniu tam jakiejś ulicy, zasłania widoczność i w związku z tym jest bardzo często następują tam różnego rodzaju kolizje drogowe. Że należałoby, to nie są wielkie inwestycje, to jest kwestia na przykład tego przycięcia tego żywopłotu na tyle, żeby samochód wyjeżdżający miał widoczność na przykład. To był taki przykład tylko w tej chwili.
No mieliśmy taki przykład na Kondratowicza jeszcze, kiedy to było, to tak.
Tak, o właśnie, to mówię z historii, to że tak powiem, podaję to jako...
I też na DKDS-ie poruszaliśmy ten temat.
Tak, był DKDS opiniuje to oczywiście tak, opiniuje to, bo to nie mamy możliwości żadnych, powiedzmy, ustawodawczej czy jakiejś jeszcze innej, to jest tylko opiniowanie do zarządu i ten albo się do tego ustosunkuje, albo nie.
Tylko opiniuję.
No to już jest, powiedzmy, natomiast tu powinna być taka hierarchia, że my wybieramy radnych, radni wybierają zarząd i teraz kto od kogo jest zależny. My powinniśmy się spotykać z radnymi coraz częściej, albo chociażby przez sprawy mediów, tak jak wspomniałeś, bądź też ewentualnie jakieś spotkania nawet, powiedzmy, czy ta Komisja Dialogu Społecznego.
Mhm.
Uzgadniamy pewien temat na dany miesiąc przykładowo do realizacji. Następnie radni w komisjach to opracowują, przedyskutowują z fachowcami, proszą różnego ekspertów o wypowiedzenie, tak, o opinię różnego rodzaju.
Opinie różne, tak.
I jeśli, powiedzmy, to zostanie przeanalizowane do załatwienia, poparte, powiedzmy, jakimiś opiniami, to w tym momencie to ten czas komisja wystawia wniosek na sesję rady i nie na zasadzie, że jeśli jedno ugrupowanie mówi tak, to drugie mówi nie, tylko tu się trzeba po prostu wsłuchać w to, co komisja dana przedstawiła, bo jest to oparte na podstawie jakichś konsultacji i albo jeśli to ma sens, to należy to poprzeć, a nie na zasadzie kłócenia się, powiedzmy, bo zwrot akurat jest nie taki, albo literka jest niewstawiona taka, jak potrzeba, albo kropka nie w tym miejscu.
Jeśli mogę coś dodać, tym bardziej tak powinno być, bo tak naprawdę mieszkańców wojny jakieś tam plemienne, partyjne w ogóle nie interesują.
Tak. Nie interesują.
Oni chcą mieć te krzaki po prostu przycięte. I czy to zrobi pan Marian z flagą PiSu, czy pan Krzysztof z flagą Platformy, jest to mieszkańcom totalnie obojętne. Chodzi o to, żeby robota była zrobiona.
Tak jest.
Nam, mieszkańcom.
Napisanie interpelacji 100 czy 200 czy iluś tam jeszcze inny, to nie ma najmniejszego znaczenia, tylko złożyć interpelację taką, która będzie miała szansę przebrnięcia, przejścia, następnie dopilnować, aby to było zrealizowane. A nie, no bo mamy takie przypadki. Ja wnioskowałem na przykład taki przypadek, że światła na skrzyżowaniu Wincentego i ulicy Kołowej były źle ustawione, nierówno. I w nocy nawet były takie sytuacje, że z jednej strony stały sznurek samochodów, a z drugiej strony nie było nic, bo to była osiedlowa uliczka i praktycznie nie było żadnego ruchu.
Prosta rzecz.
Tak, prosta rzecz.
Zmienić światło.
Zmienić światło. Drobna, drobna niby rzecz. No to okazało się, że na wniosek radnych, na interpelację radnych, odpowiedź Zarządu Dróg Miejskich była taka, że ustalił to inżynier ruchu i tak ma być i koniec. Nieważne, że to jest, powiedzmy, nieekonomiczne, że ktoś stoi pod tymi światłami i kotłuje paliwo, za przeproszeniem, i smrodzi.
I spaliny.
I ekologia, powiedzmy, o którym tyle mówimy, tak, tyle mówimy, powiedzmy, na ten temat.
Gdzie są ekolodzy w takim razie?
Nie, nieważne, nie, bo to tak zarządził inżynier ruchu i to się skończyło. No więc to są takie sprawy, które radny powinien złożyć wniosek i chodzić za tym, aż to zostanie zrobione. No, najprostszy przykład, nie tak dawno sprawa po remoncie ulicy Świętego Wincentego tworzy się kałuża. No już tyle lat jest po tym, jak ta nowa nawierzchnia jest położona, nie ma sprawy gwarancyjnej. No ktoś powinien to przyjść po deszczu, zobaczyć, aha, jest rzeczywiście kałuża. Ja to okiem gołym widzę, że tam jest obniżenie i widziałem to od początku i wytykałem to od początku, nawet jeśli nie było deszczu. A już jak był deszcz, to już w ogóle pokazuje.
Oj, bo to padał taki deszcz, że to każdy deszcz, wiesz, to zawsze jest to samo tłumaczenie.
No ale to a dlaczego akurat w tym miejscu?
Wiesz, no nie wiem, no wiesz, no to specjaliści robili, no to wiesz, no nie czepiaj się, bo to wiesz, zaraz będzie fala hejtu, że Marian Kiełbasa widzi kałużę.
Tak, tak, tak.
<laughs> Nie, no ale oczywiście jak najbardziej masz rację, to takie oczywiście żarty.
Nie, nie, tak, tak, tak. Nie, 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 no oczywiście ja rozumiem, że sobie żartujemy wtedy, bo to też, żeby nie przynudzać z kolei za bardzo, bo...
Tak, no tak, tak.
<laughs> No więc proszę Państwa, więc I teraz na tej sesji, powiedzmy, jeśli dany temat, powiedzmy, zostanie przegłosowany, to w tym momencie nakazujemy zarządowi o realizację.
Warte podkreślenia jest to, że nakazujemy.
Tak, nie prosimy.
Nakazujemy. Radni powinni nakazywać zarządowi, bo co ważne, w strukturze to zarząd wybierany jest przez radnych.
Tak jest.
My wybieramy radnych, bo też mogą Państwo o tym nie wiedzieć, a ci radni następnie odpowiadają za wybór zarządu.
Radni.
I w tym zarządzie znajdują się nieprzypadkowe osoby, tylko osoby delegowane przez radnych, których my, mieszkańcy, wybraliśmy.
Proszę Państwa, nie bójmy się jeszcze jednego stwierdzenia. To my, podatnicy, mieszkańcy danego osiedla, płacimy diety i radnym, pensje i zarządowi. Oni są naszymi pracownikami.
Tak jest.
I ja rozumiem, że powiedzmy, że należy mieć dobre stosunki z pracodawcą.
Szacunek też się należy, wiadomo, no pan burmistrz.
<laughs> Tak, i odwrotnie. Powiedzmy, jest człowiekiem, powiedzmy, z wykształceniem, ma swoje wykształcenie, ma swoją wiedzę.
Tak.
Ale z kolei znowu, jeśli pan burmistrz odsyła na przykład mnie z tematem jakimś tam do sądu, podaj mnie pan do sądu, no to <laughs> nie, to byłego, przepraszam, to były wiceburmistrz.
No tak. Co jest niestety nagminne u naszego burmistrza. No, przepraszam, nasz burmistrz to do prokuratury.
Tak.
Do prokuratury. Jak pan masz wiedzę, to idź pan do prokuratury.
No i tu są takie właśnie odsyłania, więc to są rzeczy, które nie powinny mieć miejsca.
A to ja zapytam, okej, wiemy już, jak powinno być, a teraz może byś powiedział o tym, ja też bym chciał wtrącić swoje dwa grosze na temat tego, jak to realnie wygląda na Targówku. Czy faktycznie jest tak, że my mamy tą możliwość zgłaszania, spotykania się, informowania i to jest realizowane, czy wręcz przeciwnie, że mieszkańcy stoją na głowie, żeby poinformować radnych, a tutaj cisza, cisza i jeszcze raz cisza.
Proszę Państwa, powiem taki przykład. Po drugiej stronie mojego budynku ktoś postawił, nad przejściem dla pieszych, ktoś postawił podwójną latarnię uliczną z podwójnymi reflektorami.
Mhm.
Tylko nie pomyślał o tym, że ta latarnia tak ma ustawione te światła, że oświetla budynek stojący, ten, w którym ja mieszkam, na wysokość drugiego piętra.
Aha,
Czyli świeci nam prosto w okna.
czyli masz co, czy chcesz, czy nie chcesz, w nocy masz dzień.
Tak. Więc w związku z tym muszę mieć rolety, jakieś jeszcze inne, powiedzmy, dlatego że no, światło jest tak przeraźliwie białe w stosunku do innych latarni, które są żółte, więc oślepiające, więc to jest męczące wręcz nawet.
Mhm.
Wystąpiłem z wnioskiem niejednokrotnie do radnych, takie hasło rzuciłem, przepraszam, rzuciłem hasło do radnych, ale Adresując to do radnych, żeby wystąpili do Zakładu Energetycznego, czy też Zarządu Oświetlenia ulic, czy jakiejś jeszcze innej organizacji, instytucji, żeby skorygować tak zwane zjawisko śmiecenia światłem.
No tak.
Tak się to nazywa. Czyli latarnie świecą nie tam, gdzie powinny świecić.
Mhm. W tym przypadku po twoich oczach.
Oczywiście, tak, oczywiście bez żadnego echa.
Mhm.
Druga sprawa.
Że nikt się tym nie zajął.
Niech się tym nie zajął. Mało z tego, uśmiechnięto się na stwierdzenie śmiecenie. Czyli ktoś nie sięgnął do literatury, nie zajrzał, że takie określenie istnieje.
No i przyznam się, ja też dzisiaj się dowiedziałem.
Jest takie określenie.
Mhm.
Dlaczego? Co jest jeszcze ciekawego? Że te latarnie świecą na wysokość drugiego piętra mojej kamienicy, ale gdyby one były troszkę niżej opuszczone, gdyby one oświetlały przejście dla pieszych, które ma być, ono ma być przede wszystkim zaakcentowane, tak, w dół, to te latarnie jeszcze sięgałyby teren za sobą i w tym momencie teren, który jest za tymi latarniami, też byłby w jakiś sposób częściowo rozświetlony.
No tak. No. Czyli powinny być bardziej skierowane w dół, pewnie, no trzeba. Mhm.
Tam nie ma budynków. Tam jest teren wolny, pusty, który w tej chwili jest wykorzystywany jako taki tymczasowy parking dla samochodów, dla mieszkańców.
Tak.
Gdyby trochę tego światła padało w tamtą stronę, no mieszkańcy by się czuli bardziej bezpiecznie, że postawili ten samochód i on nie stoi w mroku <laughs> takim, że oko wykol, <laughs> tylko tak, że tam ciemno, tylko cokolwiek coś tam widać, że ten samochód gdzieś tam stoi.
To mieszkańcy by... Tak, no. Tak. Tak. Że wyjrzy przez okno, a tam ciemno. Tylko ciach, latarnia. No. Mhm. No i tak naprawdę światło spełnia swoją funkcję, no.
Tak, ale o to chodzi, że tu nie mamy wśród naszych radnych fachowców.
Mhm. O.
Myślę, że to chyba stąd się bierze. Utworzyła się grupa etatowych radnych, którzy praktycznie z jednej kadencji na drugą kadencję przechodzą.
Tak.
Z takich czy innych względów mają sympatię, powiedzmy, społeczeństwa i ich wybierają. Ja nie wnikam, tylko że ich wiedza praktycznie dotycząca poszczególnych tematów jest żadna.
Co więcej, moim zdaniem, oni nawet nie chcą korzystać z tej wiedzy, którą przekazują im mieszkańcy.
Tak, bo powiedzmy, gdyby taka dyskusja, powiedzmy, odbyła się na przykład na terenie, chociażby w komisji jakiejś tam i powiedziano: Panie Kiełbasa, może pan by przyszedł na spotkanie naszej komisji, bo będziemy rozmawiać o tym i o tamtym, a powiedzmy, ma pan trochę orientacji, może pan by coś wniósł do tego.
Mhm.
Ja nie jestem ekspertem i tu, powiedzmy, nie chcę przedstawiać się jako alfa i omega, ale śmieję się nieraz, bo w swoim życiu zawodowym to Porównałbym się z panią Kwiatkowską, która grała rolę kobiety pracującej.
Mhm.
<laughs> Bo wprawdzie jestem z wykształcenia tylko elektronik radiowy, radiotechnik,
Niezapomniana pani Irenka.
dodatkowy zawód to mój fotografia, ale pracowałem w tylu różnych dziedzinach i w drogownictwie, i w zakładach przemysłowych, i prowadziłem działalność gospodarczą, i w mechanice precyzyjnej, i no w wielu, wielu dziedzinach różnych, łącznie z zaopatrzeniem różnych instytucji, dosyć poważnych instytucji na przykład, więc mam trochę wiedzy i coś mógłbym wnieść do tego tematu. Ja nie mówię, powiedzmy, żeby się na moim, powiedzmy, opierać na mojej opinii.
No nie no.
Mogę mieć coś trochę przestarzałych jakichś informacji, ale niemniej chociaż ukierunkować, powiedzmy, mógłbym na przykład dany temat.
Czy wiesz, co najważniejsze jest to, moim zdaniem, przecież żaden mieszkaniec nie musi być ekspertem. Ważne, że on daje sygnał, że jest jakiś tam problem i już tak naprawdę ta machina samorządowa powinna zacząć działać. No,
No więc na portalu społecznościowym rzucam temat jakiś tam, na przykładowo taki czy inny. Ktoś mówi, a napisałeś tu, a napisałeś tam, a zadzwoniłeś tu, a zadzwoniłeś tam. Przepraszam bardzo. A od czego mamy tych radnych?
no właśnie.
Oni nie mają diety jako zasiłek, tylko rekompensatę za czas poświęcony na rzecz działania na korzyść społeczeństwa. To ja rzucając, powiedzmy, na temat, bo oni mogą wszystkiego nie zauważyć. Ja rzucając dany temat, oni powinni ten temat podchwycić, sprawdzić, zajrzeć, czy to rzeczywiście jest taki drażliwa sytuacja, czy to tylko, powiedzmy, pan Kiełbasa sobie, powiedzmy, coś wymyślił, a może rzeczywiście ma rację, może nie w tym kierunku, może w innym, powiedzmy, innym ten temat, powiedzmy, czy należałoby, powiedzmy, dotknąć, poprowadzić, przedyskutować i w ten czas to powinno być zrealizowane. A oni zrzucają na mnie jako na 26, 30 czy 50, powiedzmy, dodatkowego radnego, społecznika tym razem, to ty zrób. I mało z tego, jeszcze znam takie hasło jednego z naszych radnych, który powiedział, nie oczekuj od innych, patrz, co ty dałeś społeczeństwu.
No.
No. Domyślam się, który to był radny, nie będę zgadywał, ale domyślam się. Mhm. Okej, słuchaj, wiesz co, bo już trochę czasu rozmawiamy, może byśmy zrobili, ostatnio zrobiliśmy takie podsumowanie.
Tak.
Mi się wydaje, że można ewentualnie zrobić i tym razem. Kto jest najważniejszy w dzielnicy?
Mieszkaniec.
Dlaczego?
Dlatego, że to my obserwujemy swoje środowisko, my widzimy te bolączki różnego rodzaju, my je powinniśmy przekazać, powiedzmy, do wiedzy ogólnej na spotkaniu, na, powiedzmy, portalach społecznościowych, na jakichś różnych, powiedzmy, innej formie. Ten temat powinni przejąć w następnej kolejności radni, których my wybieramy. To my wybieramy tych naszych adwokatów, prawda? Którzy ten temat dalej rozpracowują, na komisjach przedyskutowują, powołują różnego rodzaju ekspertów do, czy rzeczywiście ten temat należy rozwiązać, czy nie rozwiązać. Następnie przekazują to na sesję rady i jeśli tam sesja nie robi z siebie, powiedzmy, parodii, cyrku, tylko podchodzi tylko podchodzi do tematu poważnie, ten temat zatwierdzi, to przekazujemy do realizacji zarządowi.
Tak, i nie kłócą się o przecinki i kropki. Tak.
Powiedzmy poszczególnemu wydziałowi urzędu dzielnicy, bądź też burmistrzowi. Mnie nie obchodzi, czy ten teren, na którym w tej chwili siedzę, to jest w zarządzie miasta, czy on jest w zarządzie dzielnicy, czy on jest w zarządzie spółdzielni mieszkaniowej, czy jakikolwiek jeszcze, czy jakikolwiek jeszcze inny.
Czy z zarządu terenów miejskich.
I to od tego mamy urzędników, od tego mamy radnych, żeby oni poruszyli poszczególne instytucje i poszczególne szczeble, że ten temat ma być rozwiązany. Koniec, kropka.
Okej, to teraz takie pytanie jeszcze na koniec. Wskazówki dla radnych. Ja wchodzę ze wskazówką, czytajcie Hyde Park, tam dużo rzeczy się dzieje, tam was nie wyrzucą i tam naprawdę mieszkańcy dużo, dużo tematów poruszają, bardzo ważnych tematów, które zresztą ja też nie ukrywam, korzystam jako redaktor naczelny gazety, też śledzę tą grupę codziennie.
Proszę Państwa, no ale mamy też jeszcze mieszkaniec Targówka.
No, Mieszkaniec Targówka to jest, tak, jest też gazeta Mieszkaniec Targówka.
Ale jest też profil na Facebooku na przykład.
No jest, no inaczej, no mi tak naprawdę chodzi o to, żeby po prostu zaglądać wszędzie, gdzie się da i tam szukać informacji i tam zamieszczać informacje, bo może któryś radny się tym zainteresuje.
Tak, tak.
Moja rada, radni powinni korzystać z social media. Burmistrz co powinien robić?
Słuchać, co podaje mu Co jest na sesji Rady ustalone i to realizować.
Mhm. Mhm.
Z tym, że tu znowu jest, mamy tutaj z kolei znowu takie sytuacje, bo niektórzy radni, i nie tylko radni, mają powiązania z różnego rodzaju innymi zarządami.
No, no mów, mów, tak. Mhm.
Działając w jednym zarządzie, czasami możemy działać na szkodę, znaczy nie na szkodę, nie być mile widzianym w innym zarządzie.
No tak.
I oni w tej chwili są, powiedzmy, w takiej sytuacji troszkę albo lobbującej, co nie powinno mieć, powiedzmy, dużego wpływu, albo też ewentualnie unikania pewnych tematów, no bo po co się narażać dwóm źródłom utrzymania, dwóm pracodawcom.
No tak. To są, znaczy wiesz, no nawet powiem, że są pewnie i trzem, no bo tak na przykład taki...
No ale ominąć, uniknąć, przejść nad tym do porządku dziennego, czyli praktycznie nic.
No,
My mamy przede wszystkim, proszę Państwa, obowiązek domagania się od radnych reakcji na nasze wnioski, na nasze działania.
bo później wychodzi tak jak z murem przy ulicy Krasiczyńskiej, że było pisane, było mówione i dzięki Bogu nic się nie stało, ale mur się przewrócił i ciekawy jestem, napisałem dipa odnośnie odszkodowań.
Tak,
Ciekawy, kto za to zapłacił, za olanie sprawy przez pana burmistrza, który doskonale miesiąc wcześniej został, doskonale o tym wiedział i miesiąc wcześniej został o tym poinformowany. Dlatego jakby my tutaj nie wymyślamy nowych rzeczy, my na przykładzie tego, co już było, pokazujemy, czy na przykład, nie wiem, Rębielińska 19, spalony blok.
tak.
No przecież wszyscy na Facebooku aż wrzało, że generalnie te śmieci są niezabierane. Gdyby faktycznie radni zaglądali, może zaglądają, ale faktycznie gdyby zaglądali i się interesowali, to pewnie takich rzeczy byśmy uniknęli.
Ale przedstawicielka firmy Partner, to ja słyszałem to w telewizji, powiedziała, że umowa na wywóz tak zwanych dużych gabarytów była raz w miesiącu.
No.
Natomiast, proszę Państwa,
A ja powiem Ci tak, a ja od mieszkańców, będąc tego samego dnia o godzinie, kiedy był pożar, o godzinie 10 słyszałem, że owszem, śmieciarka przyjeżdżała raz w miesiącu, ale zabierała śmieci spod jednej czy tam dwóch klatek, a klatek tam jest pewnie z 10 albo więcej.
ale proszę Państwa, jeszcze jedna sytuacja. Proszę Państwa, przecież na terenie osiedla naszego jest cała masa budynków po dawnych hydroforniach.
Mhm.
Przecież te obiekty w tej chwili niszczeją, są niezagospodarowane, bo hydrofornie już swoje wymiary zmniejszyły do minimum i znajdują się w poszczególnych klatkach schodowych, znaczy w piwnicach poszczególnych bloków, zajmując niewielkie gabaryty.
Tak.
A te obiekty nadal stoją. Czy tych obiektów nie można byłoby adoptować na altanki na śmieci, na altanki na te duże gabaryty? One stoją najczęściej oddalone od budynków, żeby nie dawały hałasu.
Tak. Mhm.
Są mało z tego, są jeszcze obsypane ziemią, żeby tłumiły te różnego rodzaju prace pomp różnego rodzaju, więc można by je zagospodarować i wykorzystać jako te altanki do gromadzenia tych rzeczy. I niechby sobie ta firma przyjeżdżała raz w miesiącu i te rzeczy wywoziła, ale one nie stałyby pod blokami. No proszę Państwa, idziemy do teatru Rampa, chociażby nawet ulicą Kołową, w elegancki garnitur ubrany jestem przykładowo, małżonka też, strój ma wieczorowy, a po drodze mam pojemnik na śmieci, pojemnik na śmieci, pojemnik na śmieci, pojemnik na śmieci i składowisko normalnie tych. No jak to wygląda, no?
No gospodarz, przydałby się gospodarz na Targówku.
No nie ma gospodarza.
Ja bym...
I jeśli cokolwiek poruszam, proszę Państwa, poruszam jakikolwiek temat, to jeszcze wrócę do tego, to nasi radni mówią, to nie nasza działka, to miasto. To nie nasza działka. Mnie to nie obchodzi. Mnie obchodzi, że to jest problem dla mnie jako mieszkańca. Czy tym zarządza miasto, czy dzielnica, czy jakakolwiek jeszcze inna, czy wspólnota, czy ktokolwiek inny.
Tak. To po co sobie wybieramy pracowników, czyli radnych, żeby oni to robili, a nie przerzucali się.
Tak. Oni mają to, powiedzmy, dalej popilotować i to przeprowadzić tak, żeby to było dla nas z korzyścią.
Mhm. I może ja na koniec.
No chyba podsumujemy, bo
Tak, ja na koniec jeszcze chciałbym powiedzieć bardzo ważną rzecz, o której już wspominałem, ale wydaje mi się, że jest to warte podkreślenia raz jeszcze, żeby w tych sprawach samorządów, w tych sprawach naszych tutaj lokalnych, jak najmniej polityki. Bo ona naprawdę, moim zdaniem, jest główną przyczyną tego, że jest tak, jak jest.
tak.
Gdyby nasi radni, o wiewiórka, gdyby nasi radni potrafili wspiąć się na wyżyny i gdzieś spróbowali oddzielić, chociaż wiem, że to jest trudne, bo akurat polityką interesuję się już od wielu lat i wiem, jak to wygląda, ale spróbować warto, więc gdyby nasi radni spróbowali gdzieś tam w jakiś sposób odciąć się od tych spraw politycznych i zająć się faktycznie samorządem i sprawami mieszkańców, to podejrzewam, że nie musieliby co 4 lata, czy teraz co 5 latać z tymi plakatami, rozklejać się wszędzie i tak dalej.
Tak.
Przecież wszyscy by wiedzieli, że ta czy inna pani, czy ten, czy inny pan to zrobił to jest gospodarz i po co mi lepszy koleś, skoro generalnie jak ja mam problem ze śmieciami, piszę na Facebooku, czy dzwonię do radnego, tydzień czasu sprawa rozwiązana.
To jest gospodarz, to jest gospodarz. Tak.
Po co mi lepszy koleś, jeżeli ja, nie wiem, mam sprawę, nie wiem, przetargu po raz piąty ulicy, która nie została zrobiona, dzwonię i ktoś to realizuje, wcześniej czy później, ale realizuje. Więc po co ci ludzie mieliby finalnie podczas wyborów wybierać kogoś innego niż tych,
Chyba że zastąpić tych, którzy z kolei się nie popisali tej roli.
No wiadomo, no, mamy 25 radnych, no tak. Przecież nie będzie tak, że każdy radny z 25 będzie idealny i będzie na telefon i tak dalej. No będą ci lepsi, będą ci gorsi. Finalnie przy wyborach zweryfikujemy i ci najlepsi w ogóle nie podejrzewam, chociaż ja znam takich radnych i pamiętam jeszcze takich radnych, którzy pół ulotki nie roznieśli, a zostawali radnymi, bo mówili, że już nie będę mówił po imieniu, pani taka czy taka, ja cię znam, ty mi pomogłaś w tylu i tylu rzeczach, ty działasz dla mieszkańców, my całą rodziną i cały blok namówiliśmy, że idziemy głosować. Ja pamiętam takich radnych jeszcze sprzed 2006 roku. Co już, no dawno, ale jeszcze wtedy tacy byli. Teraz troszeczkę się pozmieniało.
Proszę Państwa, mnie strasznie śmieszą te, bo to mamy znowu też okres teraz kampanii wyborczych różnego rodzaju i mnie strasznie śmieszą te wszystkiego rodzaju obiecanki.
No, niestety. A.
Takie, siakie, inne, powiedzmy takie, my damy to, wy dacie tamto. Nikt nam nic nie daje za darmo.
Tak.
To wszystko jest z naszych pieniędzy, z naszych podatków, z naszej pracy.
Tak, z naszej pracy.
Kwestia jest tylko to, że wygospodarowane te pieniądze na taki czy inny cel są wydawane, tylko teraz jest kwestia, czy słusznie. Jeśli ja dostanę 13. emeryturę, no zadowolony jestem, mam 13. emeryturę. A czy przypadkiem nie byłoby lepiej, gdyby na przykład dla emerytów, rencistów i osób niepełnosprawnych zmniejszyć cenę leków? Ale w ten czas ja nie miałbym tych pieniędzy w ręku i nie mógłbym chwalić tej danego ugrupowania i danego prezesa, że no dobrodziej dał nam <laughs> to czy tamto, czy owo.
No tak. Dał. A.
No.
Tak.
<laughs> No więc, proszę Państwa, to samo jest z radnymi. Nie czarujmy się, no, nikt nam nic nie daje za darmo. No. My to wszystko musimy wypracować. Mamy te pieniądze, teraz jest kwestia rozsądnie tym zarządzania.
Dziękujemy bardzo. Dajcie lajka oczywiście, jak możecie. IWOK TV, audycja Wirtualnej Warszawy. Zapraszamy na kolejne odcinki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.